Bielsko-Biała i jego centrum. Czy na pewno wiemy, gdzie to jest?
Centrum miasta dzisiaj w sferze jest. Niestety, całe miasto, cały ciąg handlowy dawny 11 listopada skończył się. To jest ciąg banków, instytucji finansowych, kredytowych.
No na placu Bolesława Chrobrego.
Na Starym Rynku.
No tutaj akurat.
Rynek ZWM.
Centrum, no raczej tutaj będzie, nie? No, bo tu jest fajnie.
No to mi się wydaje, że chyba tu, gdzie jesteśmy, albo Plac Chrobrego.
Na pewno w sferze.
Tutaj koło Klimczaka i w ogóle. Wszędzie.
Uważam, w zależności od tego, jakie centrum chodzi. Bo może być centrum przemysłowe, choćby takie garażowe jak tu, albo takie jak jest tam na Starym Rynku. Piękne centrum.
Tutaj.
No jesteśmy w centrum, ale też może być plac ZWM.
Na rynku.
Tutaj. Na Starym Rynku, na Nowym Rynku.
Rynek stary.
Trudno powiedzieć, a to nie mam pojęcia.
Nie wiem.
No tutaj. Tak, ulica Mostowa.
No, ja myślę, że na plac na rynku.
Trudno tu powiedzieć, może wzgórze, a może tam, gdzie prezydium.
Wzgórza do góry na Stary Rynek, blisko kościoła, blisko katedry.
Przy hotelu Prezydent.
Myślę, że 11 listopada jest takim największym centrum Bielska-Białej.
No oczywiście tutaj, <laughs> w tym miejscu.
Na Placu Chrobrego.
Myślę, że tutaj.
Myślę, że właśnie tu.
Uważam, że rynek, czyli górna część powyżej Zamku Sułkowskich.
W sferze.